Civic jest już pospawany, tutaj nadkola. Są zaspawane listwy. W drzwiach też są zaspawane, także listew już nie będzie. A dzisiaj bierzemy się za czyszczenie konserwacji. Dostałem takie, takie coś i podobno to ma działać. Zobaczymy. No już prawie cały błotnik ogarnięty. Tutaj parę takich rzeczy muszę ogarnąć, gdzie szlifierką nie dojdę. To zaraz wezmę, założę druciane na yy, wiertarkę i sobie tu poczyszczę. O, ale ciężka sprawa. Za dużo tu w sumie nie nagrywam, żeby GoPro nie uszkodzić, bo tu ten gorą- ta gorąca konserwacja leci, to wiecie jak jest. Chyba że wezmę GoPro Hero dwa i coś ponagrywam, no ale nie wiem, jaka będzie jakość z tego, bo to już jednak stara kamera jest. No ale czeka mnie jeszcze ten błotnik dokończyć, z tyłu dokończyć, dwa całe z drugiej strony. No i spód jeszcze, no ale to sobie przewrócę raczej budę na bok.
Dobra, z tej strony już jest git. Z tej strony zostały właśnie te niedociągnięcia. Założyłem sobie druciaka. Nagrywam z Hero dwa. Kamera do zadań specjalnych. Na razie daje radę. Nie wiem, jak będzie z jakością dźwięku i w sensie no dźwięk to tam mało ważne w sumie, bo to i tak jechanka diaksem. Bardziej mi zależy, jak to będzie z jakością. Nie nagrywałem tym GoPro trzy albo cztery lata nic. Nie pamiętam, jak to nagrywa. No ale do takich ujęć właśnie zostawiłem ją tylko i wyłącznie do takich ujęć, yy, do takich zadań specjalnych, że tak to powiem. No, także przerzucam się znowu na Hero dwa. Lecimy, to sobie skończę. Dzisiaj nie wiem, czy będę robił tył, bo w sumie mi się nie chce. A jutro też jest dzień, nie? No. Dobra, tak to wygląda na ten moment. Na dzisiaj mam już dość w sumie. Jutro to jeszcze dopieszczę. Tutaj już nie dojdę nawet tym druciakiem, ani tutaj. Ale mam takiego mniejszego na wiertarę. To sobie to porobię jutro. Tak mówię, jutro też jest dzień. Ale już to wygląda nawet dobrze. Tutaj też muszę poprawić tą rdzę A P P R-em. No i tutaj masa. Dobra, tu już większość ogarnięta. Wziąłem się za podłogę, ale jutro ją sobie podniosę, żeby nie leżeć. Podniosę ją sobie tak jak przód, cała będzie w powietrzu i pójdzie łatwiej dużo i łatwiej też będzie ją zakonserwować. Ogólnie plan jest taki, żeby tutaj tą belkę gdzieś dotąd zakonserwować, a tutaj gdzieś do tej linii lamp. Także to tyle.